Shine on.
Dzień dobry, mamy kolejny dzień i to jest ten dzień, kiedy nie mogłam wstać z łóżka. Naprawdę, kiedy czułam się połamana, kiedy czuję, że brak mi sił i teraz tak nie wiem, czy zwalić to na pogodę, czy po prostu coś mnie bierze, więc dzisiaj muszę wziąć zestaw jakichś mocnych witamin, bo coś czuję, że się zaczynam się rozkładać. Także trzeba się wziąć w garść, a ja jestem właśnie w garderobie. Nałożyłam chociaż trochę makijażu, żeby jakoś w miarę wyglądać. I słuchajcie, jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ przyszły w końcu uchwyty. Uchwyty przyszły, ale jak wam wcześniej mówiłam, ja je zamawiałam z AliExpress, więc one przyszły w dwóch paczkach. Nie przyszły w żadnym kartonie, przyszły one owinięte folią bąbelkową oraz w kopertach. I tak zaczęłam rozpakowywać kilka z nich. Jestem bardzo zadowolona. Jestem bardzo zadowolona. Zaraz wam pokażę, jak one wyglądają. To jest ten duży uchwyt. I wyglądać to będzie w ten sposób. Nie patrzcie na te kartony, zaraz je muszę wynieść. Ale o, w ten sposób. Tutaj będą takie największe w kolorze złotym. Tutaj mam takie na szafkę. I na szuflady zamówiłam inne takie uchwyty, ale zobaczyłam to, przymierzyłam i stwierdziłam, Boże, jak będzie pięknie. I teraz nie wiem, czy nie zmienić, bo to chyba by było, było ładniejsze. I tak mi się te spodobały. A ja zamówiłam inne, zaraz wam pokażę, jak te inne wyglądają. No śliczne, śliczne. To taka biżuteria po prostu dla tych szafek, więc ten złoty jest taki bardzo delikatny. Jest to takie szczotkowane złoto. No kolor jest prześliczny, bardzo subtelny i delikatny. I wykonanie, powiem wam szczerze, naprawdę też bardzo fajne. To już jest, są któreś uchwyty, które ja zamówiłam z AliExpress. Zamówiłam tam, jak wiecie, również lampy do kuchni. No i jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona. Oczywiście zobaczymy, jak mój mąż przyjedzie i powie, czy to wszystko, <laughs> czy wszystkie śruby są dobre i, i wypowie się na temat konstrukcyjny, bo znaczy w tym to nie ma co narzekać, natomiast te do szuflad, że do tych uchwytów nie ma co się doczepić, bo tutaj tak na dobrą sprawę tylko wchodzą śrubki, ale tutaj te do szuflad są troszkę bardziej skomplikowane. I zobaczcie, to ma być w ten sposób. O. Tutaj albo tutaj. Myślałam, na, na początku planowałam tutaj, ale tak na dobrą sprawę tutaj też fajnie wygląda, więc zastanowię się, dzisiaj wszystko rozpieczętuję i poprzymierzam. No i pewnie w weekend będzie wiercenie i będziemy przymocowywać uchwyty, to na pewno.
Także jest to jeden z bardziej emocjonujących momentów w garderobie i do szafek, kiedy doczepimy uchwyty, to mam wrażenie, że jest to takie uzupełnienie, jest to jakby taka biżuteria dla szafek, więc na pewno dużo się zmieni, na pewno będzie dużo fajniej to wyglądało, więc w weekend będziemy działać, no i na pewno po weekendzie zobaczycie, jaki będzie efekt końcowy. A ja teraz lecę przygotować ciasto na pierniki, bo dzieciakom obiecałam, no i mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze wieczorem uda nam się je ozdobić.
It's December again. I can't believe it. Whatever happened to the rest of the year? It went by so fast, I barely did see it. Now I'm calling all angels high. If you are there, help me find the Christmas spirit again. The Christmas spirit again. That warm place in my heart that was there from the start. I want that Christmas spirit again. I find myself wandering downtown, window shopping, listening to the sound from some street choir, caroling through the air, and the smell of the big Christmas tree in the square. Here comes the Christmas spirit again. That Christmas Spirit again.
Dobra, ciasto przygotowałam, wsadzam je do worka i włożę do lodówki, żeby się schłodziło. Ciasto na nasze pierniki przygotowane jest w lodówce i się chłodzi, a ja teraz przyszykuję jakąś zupę. Pewnie będzie to zupa pomidorowa, bo dzieci taką lubią najbardziej. Ostatnio był rosół, więc na zmianę robimy rosół, pomidorowa i jeszcze kilka zup, ale no dzisiaj padło na pomidorówkę, więc ja sobie przygotuję zupę, a... Nie wiem, czy słyszycie, ale mój... Nie wiem, czy słyszycie, ale mój najmłodszy śpiewa Jezus malusieńki właśnie u góry. Zupa już się ugotowała, zaraz tylko zblenduję to wszystko, bo taką lubimy najbardziej. Wszystkie warzywa miksuję ze sobą, przez to no, dzieci nie wiedzą do końca, co tak naprawdę tam się znajduje, także mamy zupkę.
Mama, mama buta.
Mhm. Tak, kochanie.
Mama.
A tutaj mamy maszynę do gotowania ryżu, więc zaraz będziemy mieli obiadek gotowy. Kupiliśmy pisaki, będziemy ozdabiać nasze pierniki, ale idziemy teraz najpierw go je upiec. Co wy na to? I jeszcze takie masz pisaki. Ciasto wyjęłam z lodówki, ale jest twarde. Kurczę, musi trochę pobyć na wierzchu, bo cały dzień jednak było schowane. Więc niech troszeczkę odtaje. Nasze foremki gdzieś się zgubiły, więc pojechaliśmy do Pepco. Super! Super! Macie fartuszki? Ekstra. Także kupiliśmy sobie w Pepco. Mamy pisaki do dekorowania. Tutaj są cztery kolory. Czerwony, zielony, żółty i biały. Super! I pastelowe kolory. Tutaj są słodkie pianki, ale to na przykład do kakao.
To jest
Oraz mamy takie dekoracje.
Ale
Magia świąt doktor Oetker. Są takie choineczki, perełki, gwiazdki i śnieżynki.
I Alek!
Ale będziemy ozdabiać dopiero jak je zrobimy i jak wystygną. Tylko nie wiem, jak ja to ciasto rozwałkuję. O M G. No dobra, zabieramy się. Zakładajcie fartuszki. A i kupiłam jeszcze wanilię.
Ja już twoje ubieram.
To jest ten, to jest małe, a to duże. Więc malutka czapeczka.
Zrobisz mi zrobisz?
Mhm.
Taką. Jakie piękne gwiazdeczki.
Ja, ja mam duże taczki i mogę sobie wybrać.
Choinę. Co wypijasz? Zaraz na razie go nie dotykaj, bo się wie, bo nie mogę ci. Mamo, nie wiem. Jeszcze Oglądało.
Ja mam choinkę, kropeczki, gwiazdki.
Poczekaj.
Cztery.
Najpierw na, szy- na szyję.
I jeszcze mamy różowy.
A już nie widzę.
No to zrób tak, żebyś widział.
Ale tam w środku różne kolory, inne.
Ja mam takie duże.
To jest no wszystkie.
Mam taką dużą.
<laughs>
Mam taką dużą. Ale? A aniołek będzie różowy.
Pierwszą partię zrobiliśmy i wstawiamy do pieca.
Różowy. Będzie całe różowe.
I zaraz będziemy dalej wykrawać.
Tutaj, tutaj. Oczki. Ja tak. Nie nasz, a ta. Eee,
Nie, ja nie wiem.
A tu? Tu.
Zobaczcie, wow! Będą piękne, tylko muszą troszkę przestygnąć, dobrze? I będziemy zaraz je ozdabiać.
Będziemy jeść?
Ja wszystkie bałwany i wszystkie pierniki.
Nie ma tak, wszyscy po kolei.
Każdy sobie bierze po kolei.
Na razie one muszą tutaj poleżeć. Dekorujemy choineczkę. Weź, daj sobie przekroczkę. Znaczy w lewo, musisz coś leworęczny. Powolutku i wciskamy. Poczekaj, ale musimy patrzeć, co leci.
E? <laughs> Ja lisam. Ja biały. Mamy palce tutaj.
Piękno, no.
No palce mi tu.
Wow! Ulala! No pięknie, kochanie.
Palce.
Palce?
Mama, zobacz, piękny. Ale teraz potrzebny mi biały.
Wow, no ekstra.
Podasz, podasz mi śnieżynkę?
Biały?
Śnieżynki mi podasz i choinki? Nie.
Proszę.
Śnieżynki i choinki.
No, jaka wymiana. Książkę Jak Winston uratował święta. I to są takie opowieści. To są takie różne opowieści, kochanie.
A ja ile jest?
Jest ich na cały grudzień. Czyli dwadzieścia cztery chyba. Teraz tutaj zobaczę. dwadzieścia pięć jest. Zobacz, bardzo ważna misja. To jest pierwsza opowieść. No my musimy chyba nadgonić pierwszego grudnia, bo dzisiaj już mamy bardzo ważna misja. Sklep z zabawkami przy ulicy Jemiołowej był zatłoczony i hałaśliwy. Zostało jeszcze tylko dwanaście minut do chwili, kiedy powinien zamknąć się na święta, ale ludzie wciąż wchodzili przez otwarte drzwi, by w ostatniej chwili kupić jeszcze prezent dla kogoś wyjątkowego. Albo tylko pogapić się na kolorowe zabawki stojące w rządkach na półkach i podziwiać ogromny dom dla lalek na wystawie. Jedyną osobą, która nie patrzyła na to wszystko, był Oliwier. Jego mama i tata byli właścicielami tego sklepu. Pomagał im przez cały dzień, znajdował i przynosił zabawki i ogólnie od rana był bardzo zapracowany. Teraz jednak szybko wyskoczył spod lady, gdzie pakował zakupy. Owinął szyję szalikiem, przecisnął się przez tłum kupujących.
Pierniczki zrobione, książka przeczytana i teraz czas do spania. Jeżeli dotrwaliście aż do końca i spodobało Wam się to, co widzieliście, to zapraszam do pozostawienia kciuka w górę i zapraszam do następnego vloga. Trzymajcie się ciepło, pa pa.
It's Christmas Eve, and I've still got nothing for you. I'm out on a ledge.